Zapraszam do wspólnej modlitwy częścią liturgii godzin, modlitwą wieczorną, czyli kompletą. Możemy posłużyć się do tego klasyczną wersją, to znaczy papierową, bądź wersją elektroniczną. Teksty komplety znajdziemy na stronie w w w kropka brewiarz kropka p l lub w aplikacjach z Google Play. Są to brewiarz i Pismo Święte. W tej pierwszej aplikacji jest tylko modlitwa brewiarzowa, a w tej drugiej nie tylko ona, ale i wiele więcej. Zachęcam do zainstalowania. W krótkim filmiku zobaczysz, jak te dwie aplikacje działają. Zapraszam do oglądania.